Cześć! Kolejny odcinek serii Motocykle sto dwadzieścia pięć. Dzisiaj zaprezentuję Wam ten oto sprzęt, Junak R S Pro. Bardzo fajny sprzęt, ale zanim nim trochę polatamy, no, muszę w nim wymienić żarówkę, dlatego mm, posłużę się tym starym motocyklem, z niego wyciągniemy żaróweczkę, ponieważ nie chce mi się jechać do miasta po, po nową. E, tu jest żarówka H cztery, tu jest żarówka H S jeden bodajże. E, czym się różnią te żarówki? No w zasadzie niczym, poza tym, że żarówki H cztery zwykle mają około sześćdziesiąt watów mocy, natomiast żarówki H S jeden mają trzydzieści watów mocy, przez co mniej się nagrzewają. Często żarówki typu H S to są typowo motocyklowe żarówki. Stosuje się je tam troszeczkę inny tam ten, ten żarnik, dzięki czemu ten od drgań, od wibracji te żarówki nie padają tak często. No tutaj niestety się żaróweczka przepaliła, dlatego go ją wymienimy. W zwykłym R S-ie wystarczyło popuścić śruby i można było całą czaszę przewrócić sobie na bok i dostęp do tego był. Są filmy instruktażowe na internecie. Stwierdziłem, że posłużę się tym filmem instruktażowym, który nagrał pan Krzysztof Futroka. No, tu okazuje się, że jest odrobinę inaczej, ponieważ nie da się tej czaszy całej przewrócić na bok, ponieważ te wąsy, które tam zahaczają, są, no, są tak zrobione, że, że po prostu tego w ten sposób się nie da zrobić. Należy całkowicie odkręcić śrubki tutaj na dole, dwie tylko wystarczy odkręcić i w zasadzie mamy wszystko na wierzchu. Pokażę Wam, jak to zrobić. A tutaj mamy żaróweczkę H cztery, ma dokładnie ten sam y, układ tych y, wszystkich złączek. Y, natomiast jak możecie zauważyć, jest sześćdziesiąt watów, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. Dlatego ona się mocniej grzeje, ale mm, ponieważ jest y, zimno, to kokpit y, raczej nam się nie przegrzeje od tej żarówki, mm, bo dzisiaj mamy zaledwie siedem stopni, także na pewno go nie przegrzejemy.
Tak jak myślałem, światło można sprawdzić dopiero po uruchomieniu silnika. Wtedy dopiero ono się załącza.
Tak jak zwykle podzielimy trochę ten film na wady i zalety, jakie uważam, że ten motocykl ma. Zacznę od tego, że no, zdecydowanie więcej zalet ma. Jest to naprawdę bardzo dobry motocykl, świetnie poskładany, bardzo dobrze wyważony. Na przykład jakiś czas temu jarałem się Kymco C K jeden. Bardzo fajny też sprzęcik. Fajnie wchodził w zakręty. Eleganckie, szerokie opony, ale też nie za szerokie jak na sto dwadzieścia pięć. No ale ten przebija. To jest fajniejsza maszyna, jeszcze fajniejsza od C K jeden. Bardzo się go yy, ufa się temu motocyklowi. Wchodzisz w zakręty, czujesz, że on się trzyma. On ma też całkiem niezłe oponki. Kenda, to są opony w Chinach, no, ze średniej półki. A teraz zobaczcie, jak on się zbiera. Szybka zmiana biegów, sportowa skrzynia. On naprawdę daje poczuć, że jedziemy sportową maszynką. To jest fajne. Spokojnie do tej stówki się zbiera. Poleciałem nim tam, zdaje się, najwięcej sto piętnaście. Prawidłowo dotarte te junaczki nawet sto dwadzieścia lecą. Więc to jest kolejna bardzo ważna zaleta. Musi dla mnie motocykl przekraczać dziewięćdziesiąt na godzinę. Ten to robi bez problemu. Możemy sobie przelotową prędkością na piątym biegu, zobaczcie, praktycznie o sześć tysięcy obrotów, mamy siedemdziesiąt. Oczywiście na wię-, na szybszej trasie do dziewięćdziesięciu też mm, żaden problem, żeby utrzymywać prędkość dziewięćdziesiąt na godzinę. Zatem jak najbardziej sprzęt się nadaje też na trasy, co jest dla mnie bardzo ważne, no bo wiadomo, motocykl kupuje się no chociażby po to, żeby w korkach się tam przeciskać, ale ten sprzęcik zachęca też, żeby w weekend wyprowadzić go i gdzieś się przejechać, no, posadzić z tyłu długonogą dziewczynę i, i polatać gdzieś, no to jest, dla mnie to jest bardzo ważne, no wydaje się powiedzmy te osiem i pół tysiąca, tak jak w przypadku tego, no i chcielibyśmy za tą kasę mieć coś fajnego, to jest, to jest oczywiste.
No i ten, ten sprzęt jak najbardziej to ma. Poza tym uważam, że jest bardzo dobrze poskładany, jest dobrze przemyślany, zaprojektowany. Tu jeśli chodzi o, o jakość wykonania, mam parę uwag, to jak przejdziemy do wad, to o tym powiem. Ale generalnie biorąc pod uwagę Chińczyki, to jest to naprawdę ogromny postęp. To jest no, niebo a ziemia, skok niesamowity. Biorąc pod uwagę, porównując ten sprzęt, gdy go postawimy obok y, chociażby tego mojego nieszczęsnego Junaka, tego, tego dziewięćset jeden tak naprawdę, on tam z przerobionym silnikiem jest, no to to jest w ogóle nie, to jest nie, nie do porównania, to, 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 to jest skok technologiczny przeogromny. No tutaj ten sprzęt dorównuje markowym y, sprzętom, jeśli chodzi o jakość, i tutaj w ogóle nie ma co dyskutować. Bardzo fajnie wchodzi w zakręty, zobaczcie, jak można się kłaść nim nisko. O, jak ja to lubię. I to przy niewielkiej prędkości, tak? pięćdziesiąt na godzinę. Jeszcze ta droga jeszcze trochę tak nie wyschła tutaj, więc no można by się trochę obawiać tutaj poślizgnięcia. Ale jak on się zbiera na wysokich biegach, to jest po prostu baja. No i stówka. Po co więcej? Już naprawdę to jest prędkość zadowalająca. Jak ktoś oczywiście chce popiratować, to kupi sobie <laughs> większą maszynę, ale do takiego przyjemnego polatania idealny sprzęt. Super. Bardzo go lubię. Posłuchajcie, jak to chodzi. Szybka zmiana biegów. To lubię w sportach. Wybrałem sobie mało uczęszczaną drogę. No i moment i stówka. Zatem zbiera się naprawdę fantastycznie.
Ogólnie biorąc pod uwagę wszystkie jakby czynniki, wszystkie sprawy związane z, z tego, jak odbieram sto dwudziestki piątki, to jest to mega fajny motocykl, warty swojej kasy. No, to tu się wszystko zgadza, tak? Fajne oponki, fajne hamulce, fajny wygląd, fajny dźwięk silnika, świetnie jeździ. No ale jak już wspomniałem na początku też mm, chciałbym powiedzieć, co mi się nie spodobało w tym motocyklu. Jest parę drobiazgów, które mnie denerwuje, a mianowicie y, ta latająca tutaj klameczka. No to jak, jak jedziemy, to widać, że to tak telepie trochę tutaj, niefajnie to wygląda. Można to tam pewnie sobie rozwiązać, wystarczy jakąś tam odkręcić tutaj, jakąś sprężyneczkę tam podłożyć, podkładkę, cokolwiek i by było dobrze. Ale jednak gdzieś to takie, takie detale mnie denerwują. Druga rzecz, która mnie denerwuje, to tutaj ta owiewka, która sobie lubi drgać przy wyższych obrotach. Mm, psuje, absolutnie psuje przyjemność z, z dźwięku, bo ona gdzieś jakiś rezonans tu wpada i, no i jakieś tu dźwięki nam wydaje. Pewnie też da się to naprawić, ale no, jak już mówiłem, no tu oczekiwałbym, że no skoro już ta jakość tak mocno się poprawiła, to, to takie rzeczy też powinny zostać rozwiązane. Tym bardziej, że pierwsza wersja R S-a też sobie tam coś tam drgało, więc drugą wersję należało już moim zdaniem poprawić. Kolejna rzecz, to, która mi się nie spodobała trochę, to kanapa, która tutaj w miejscu, gdzie nogi są, jest na tyle szeroka, że ona nie zachęca do tego, żeby, żeby te nogi trzymać blisko zbiornika. Tak, jak już jeździmy sportem, to chcemy, żeby ten wiatr nam tutaj omijał nas, żeby się nie dostawał nam tutaj, żeby nie, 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 do, nie robił dodatkowego oporu. Natomiast w tym, ponieważ ta kanapa jest tutaj na tyle gruba, że ona nam jakby odpycha te nogi, yy, no i jeździmy trochę jak tak, tacy rozkraczeni, tak? Trzeba się skupiać na tym, żeby przycisnąć nogi do zbiornika. To nie jest naturalna pozycja nóg. Yy, kolejna rzecz, która mi się nie spodobała w tym motocyklu, to bardzo luźne te podnóżki tutaj. One się chowają, bo gdy byśmy bardzo niziutko weszli w zakręt yy, i mielibyśmy gdzieś tam zahaczyć gdzieś o jakieś rondo, o coś, yy, no to one się nam podnoszą i to jest dobre, to tak powinno być, to jest, to jest jakby mm, typowe dla sportowych sprzętów, yy, ale dla porównania jeździłem innymi motocyklami, gdzie te nóżki trochę szybciej, trochę były takie, ciężej chodziło to po prostu i dzięki temu ta nóżka nam się nie podwijała. Tutaj nieraz po prostu schodząc, wchodząc na motocykl, zdarza się, że tą nóżkę podwiniemy i potem gdzieś szukamy, chcemy oprzeć nogę, a, a, a ta nóżka jest zwinięta, ten podnóżek, i to denerwuje.
No i ostatnia rzecz, która jakby no, może nie tyle to, co, co jest wadą, co wadą jest może takie z punktu widzenia takiego trochę psychologicznego, bo no jak wiemy, jak sobie wpiszemy w Google czy gdziekolwiek Junak R S Pro opinię, no to na pewno trafimy na wątek na forum Junaka, na którym ludzie się wyżywają na tym sprzęcie, twierdząc, że, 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 że tam z gaźnikiem jest coś nie tak. Ja nie twierdzę, że nie. Być może niektóre modele rzeczywiście miały problem jakiś z gaźnikiem, natomiast ten, na którym ja siedzę tutaj, no jeździ mega fajnie. Co prawda ma ten dół może trochę mało żwawy, no ale bez przesady, to, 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 to nie jest problem, absolutnie to nie jest problem. Ewentualnie jak sobie wkręcimy, że to jest problem, yy, to może gdzieś się tego doszukamy. Natomiast ja uważam, że no zobaczcie, to jest ten moment, o którym wielu ludzi mówi, tak, że pięć tysięcy yy, i zaczyna szarpać, czy coś w tym rodzaju. Nic z tych rzeczy. Przyspieszam sobie ładnie. Już powyżej, powyżej sześciu to on już pięknie się zbiera, nam tu się rozpędza. Zatem, no to mówię, no jak, jak sobie wkręcisz, że, że, że on rzeczywiście ma słaby dół, to, to może będziesz o tym myślał, ale gdybyś nigdy w życiu nie przeczytał tego i gdybyś wsiadł na poprawnie zmontowany motocykl, to nawet by ci to do głowy nie przyszło, że on ma niski dół, bo takie rzeczy to się wyczuwa dopiero jak już naprawdę dużo się jeździ motocyklami. Jak masz dużo do porównania innych motocykli, a jak sobie kupujesz pierwszy raz sto dwudziestkę piątkę, to kto tam wie, czy, czy te dolny, niski zakres obrotów jest, jest żwawy, czy nie. No, jest żwawy, o je... No idzie jak burza. Ale mówię, no to jest taki, taka jakaś wada, no nazwijmy to psychologiczna, no można se wkręcić, że ma niski dół i, i, i tak będziesz uważał, ale ja nie uważam tak. O, ja, ja jestem mechanikiem z wykształcenia i ja czuję, że on jeździ znakomicie. Może rzeczywiście gdzieś tam w tym dolnym zakresie obrotów, ale to, jest, to są tak minimalne niuanse, że, że to naprawdę niewyczuwalne. Natomiast to, co się dzieje powyżej tych sześciu obrotów, sześciu tysięcy obrotów, to jest po prostu baja. No pięknie jeździ ten, ten motorek, no super. Tym bardziej, że on ma tu chłodzenie cieczą, czterozaworowy silnik. Ten silnik jest zupełnie inny niż w zwykłym R S-ie. On został zaprojektowany zupełnie od nowa. Jest cały z odlewu aluminium. Ma powłokę anodową w, w, no w środku, wewnątrz, żeby chemia typu oleje, typu płyn hydrauliczny, nie hydrauliczny, płyn chłodniczy, żeby nie wpływał negatywnie na, na, na powierzchnię, żeby to wszystko tam ładnie sobie wpływało. I no to jest górna półka. Jeśli chodzi o silniki, to te same silniki są montowane w Yamaszce mm, sprzedawanej na y, kraje tam afrykańskie, Indie i tak dalej. Sto, ta pojemność sto pięćdziesiąt w tej Yamaszce tam występuje. I to jest naprawdę dokładnie ten sam silnik. Przez tych samych ludzi, przez te same normy przechodzi. Yy, I to jest świetny sprzęt. Być może rzeczywiście tam z tymi gaźnikami, z pierwszymi wersjami coś, coś było nie tak, no bo jeżeli ktoś mówi, że, że szarpie, to, no to pewnie tak było. Aczkolwiek tu jeszcze jedna rzecz, jedna uwaga odnośnie tego szarpania. Bardzo ważne jest w motocyklu, aby gaz dodawać liniowo. W miarę jak on się rozpędza, to dodajemy gazu. Jak zrobimy coś takiego, że jedziemy i chcemy, nie wiem, dynamicznie przyspieszyć i damy mu pełny gaz, to niekoniecznie to jest dobre rozwiązanie. Dużo dynamiczniej motocykl jedzie, gdy gazu dodajemy równo z, równo z, z, po prostu z obrotami, tak? Im większe obroty, tym dodajemy więcej gazu. To trzeba wyczuć sobie ten moment. W każdym motocyklu jest to gdzieś inny moment. W samochodach osobowych jest bardzo podobnie. Też trzeba tak, tak dodawać gazu, liniowo po prostu, po to, żeby przepustnica do-, dozowała odpowiednią ilość powietrza. Gdy odkręcimy manetkę na maksa, to tego powietrza jest trochę za dużo. Mieszanka nie jest odpowiednia i, i przez to czasami może się nam gdzieś tam dławić. Wyjechaliśmy sobie na trasę. O, jeszcze teren zabudowany, za szybko. Marzenie każdego Polaka! Golf T D I! I jedziemy. Zwykle zabierałem Was w jakieś fajne miejsce w moich odcinkach. Tym razem tego nie zrobię, ponieważ jest bardzo zimno, a miejsce, które chciałbym Wam pokazać, jest dość daleko i no to nie jest pogoda na, na taką wycieczkę. Dlatego w fajne miejsce zabierze Was Benny. Bo Benny też miał ten sprzęcik na testach. Też nim trochę polatał. Też Wam trochę poopowiada na temat tego, jakie on miał odczucia w związku z tym, z tą maszynką.
Dlatego zapraszam do tego, abyście obejrzeli sobie jego, jego film.